Cześć, dzień dobry, witam serdecznie. Krwawy księżyc, pełnia w rybach, 7 wrzesień. Dokonaj proszę wyboru, zobaczymy sobie, co chce być tu przekazane na czas tej pełni księżyca dla Ciebie. 1, 2 i to jest 3. Dobrze. Jedyneczka. Przekaz dla jedyneczki. I co tutaj? Myślę, że trzeba poddać się zmianom. Dosłownie. Koło fortuny Ci pomoże. Czyli poddać się zmianom. Tutaj te karty mówią, że za dużo siedzisz w głowie, za dużo myślisz, za dużo analizujesz, za dużo się zastanawiasz i za bardzo wchodzisz w energię lęku, strachu. Tu są pokazane obawy, zamartwianie się. Tu jest pokazane takie zadręczanie się swoimi myślami. I tutaj przydałoby się od tego odejść, zmienić to. Nie robić sobie tego. Ta pełnia dla Ciebie może być bardzo mocno oczyszczającym czasem. Czasem, w którym coś będziesz zakańczać, coś będziesz od siebie odpuszczać, coś będziesz od siebie uwalniać. I pozwól sobie na to. Tutaj u niektórych z Was na pewno będą robić się porządki na płaszczyźnie emocjonalnej, ale też te relacje międzyludzkie, sprawy ze związkiem w tle. Tutaj coś będzie się uwalniać, oczyszczać. Karty też pokazują, że do pań, do osób wolnych może przyjść mężczyzna z przeznaczenia, jeżeli na to się otworzysz i jeżeli tego chcesz. W stałych natomiast relacjach, w czasie tej pełni księżyca, karty mówią, może coś się uzdrowić, jeżeli będziecie tego chcieli i będziecie nad sobą pracować nawzajem. Tutaj u niektórych z Was ogólnie brakuje trochę cierpliwości do samego siebie, do samej siebie i tak ogólnie z tą cierpliwością jest problem i nad tą cierpliwością należałoby popracować. U niektórych z Was mogą aktywować się dary, talenty. Tu są pięknie pokazane jakieś prorocze sny, prorocze wizje. Fajnie. I to będzie dobry moment, to będzie dobry czas, żeby zrobić sobie jakiś rytuał na pieniądze. Rytuał, który będzie oczyszczał Twój portfel, który będzie oczyszczał Twoją sferę finansową. Dobre też wieści idą do niektórych z Was odnośnie finansów. Czyli tutaj coś finansowo będzie pozytywnie, pozytywnie.
Co jeszcze na czas tej pełni chce być przekazane? Sprawy, tak, sprawy trochę te rodzinne. Rodzina, sprawy z rodziną w tle. Tu jest takie trochę pogubienie, zagubienie, ale karty mówią, że poprzez jakąś fajną, oczyszczającą rozmowę albo takie wniknięcie w siebie i przemyślenie tej sprawy, tak u Ciebie, w Tobie, pomoże bardzo mocno coś oczyścić i ruszyć naprzód. To jest też bardzo dobry czas do tego, żeby sobie coś zaplanować, żeby stworzyć jakiś plan działania, żeby sobie wypisać jakieś cele, albo nie tylko cele. Ty możesz na kartce papieru, na białej kartce papieru najlepiej wypisać sobie to, co byś chciała czy chciał, żeby się zakończyło, żeby odeszło, ale również też to, co byś chciał, chciała, żeby zostało. I to byłby dobry pomysł, żeby sobie takie coś podczas tej pełni w rybach zrobić. Mimo wszystko czuję tutaj osoby, do których będzie powracać taki optymizm. I to jest też dobry czas na to, żeby sobie zrobić wgląd w swoje poprzednie wcielenie. Tutaj odczyt z Kronik Akaszy albo praca w Kronikach Akaszy dałaby Ci głębszy zarys sensu Twojego życia, sensu życia w tym właśnie życiu, w którym teraz jesteś. Wszystkiego pięknego. Dwójeczka. A co tutaj dla Ciebie, dwójeczko, chce być przekazane na tą pełnię w rybach? Krwawy księżyc, pełnia w rybach. Poczekajcie, ja tylko kotka wypuszczę, bo mi tutaj przeszkadza. Okej, już jestem. Dobra. Co tutaj dla Was, dwójeczki? Z czym się wahasz? Czegoś się boisz? Stoisz na jakimś rozdrożu. Obawiasz się podjąć decyzję. I tutaj te karty mówią: działaj, podejmuj, nie bój się, nie odwracaj się od tego. To jest moment do tego, żeby stawić czoła temu wyzwaniu, temu problemowi, tej sprawie, tej sytuacji.
Takie unikanie podjęcia decyzji, unikanie rozwiązania tej sytuacji, w której jesteś, powoduje, że jesteś w ogromnym braku, w ogromnym deficycie i coraz bardziej możesz odczuwać takie wrażenie, że jest coraz to gorzej, tej energii jest mniej. I tutaj te karty mówią, nie rób sobie tego, działaj, zacznij działać. Czas tej pełni księżyca w rybach jest takim dla Ciebie czasem, w którym należy działać, należy ruszać naprzód, należy spełniać swoje marzenia, cele, pragnienia i nie odwracać się za siebie, nie zatrzymywać się, ruszać naprzód Ty masz, tak? I myślę, że Ty możesz wyjść z jakiegoś braku. Tutaj bardzo ładnie pokazuje się sfera związana z finansami. Tutaj dobry moment do pomnażania zasobów, fajne pomysły biznesowe, zawodowe. W pracy możesz się rozwijać. Jeżeli Twoja praca związana jest z czymś takim, że musisz coś tworzyć, kreować, mieć jakieś wizje, pomysły, to te pomysły będą Ci super przychodzić. Jeżeli natomiast tworzysz, jesteś przedsiębiorcą, masz własną działalność, a może parasz się gdzieś właśnie tą tematyką ezoteryczną, no to karty mówią, tu będą przychodzić fajne pomysły na zarabianie, na biznes, na przyciąganie klientów. Tylko pozwalaj sobie na to. To będzie dla Ciebie bardzo sprzyjający czas. I tutaj poczułam taki przekaz od tej pełni księżyca do najbliższego nowiu. W tym czasie masz szansę się rozwinąć, masz szansę się zmienić, masz szansę bardzo mocno wzrosnąć finansowo. Ale też Twój wizerunek zewnętrzny może się zmienić. To będzie bardzo dobry czas u niektórych z Was, żeby zadbać o siebie, żeby wprowadzić sobie jakiś inny styl życia niż dotychczas, jakiś detoks, jakąś dietę. To będzie fajnym wyzwaniem i Ty możesz być wyjątkowo wytrwałą osobą w tym temacie podczas właśnie tej pełni, kiedy byś to zapoczątkowała czy zapoczątkował. Tutaj pokazują się też prorocze wizje, prorocze sny, jakieś takie przekazy od wszechświata. Pięknie. Tylko wykorzystuj te znaki, które do Ciebie będą płynąć. Znajdź tą sposobność, tą możliwość, że Ty będziesz je właściwie odczytywać. Skup się na tych znakach. One mogą płynąć do Ciebie na różne sposoby. I to będzie taki przekaz od wszechświata, że idziesz właściwą drogą. No dobrze, no to sobie jeszcze dopytamy.
No widzisz, jak tu pięknie Ciebie wszechświat kieruje. Pięknie. I te znaki do Ciebie idą. Ale wiesz co, ten czas Ci może tak szybko na różnego rodzaju też głupoty uciekać, więc zaplanuj go właściwie. Tutaj też pokazał się deficyt emocjonalny wynikający z niskiego poczucia własnej wartości i z braku miłości do siebie. I to jest do uzupełnienia. To jest taka praca domowa dla Ciebie do odrobienia. Akceptacja siebie, kochanie siebie, patrzenie na siebie z miłością. Bardzo kreatywny czas. I taka siła do Ciebie może wrócić, apetyt do działania. Pozwól sobie na to. Wszystkiego pięknego. Trójeczka. Krwawy księżyc pełnia w rybach. Co dla trójeczki chce być przekazane? Troszkę tutaj wyczułam takich blokad rodzinnych. Tak jakby sprawy rodzinne, rodzinę, którą z kimś tworzysz, twoja rodzina, coś tutaj jest w blokadzie. Jakieś takie delikatne nieporozumienia mogą być. Jest jakiś problem nierozwiązany. A może jesteś osobą, która walczy o jakiś majątek, o jakiś testament, o jakieś sprawy właśnie z finansami w tle z rodziną, albo z jakimś konkretnym członkiem rodziny, być może z kimś tworzyłaś, trójeczko, wcześniej rodzinę, a już tego nie robisz. To karty mówią, że tutaj tu jest ciężko troszeczkę, tak? I tutaj by trzeba było przyjrzeć się temu i znaleźć odpowiedź na pytanie, a pytanie jest takie, jak możesz zmienić schemat tego działania, jak możesz ten schemat przerwać, jak możesz tą karmę zacząć odrabiać inaczej, przepracowywać ją inaczej, bo to się wlecze, ciągnie, ciągnie i tu końca nie widać. To jest tak na wstępie, może ktoś potrzebuje to usłyszeć. A teraz już przechodzę do konkretnego przekazu. Dla Was, moje drogie trójeczki, ta pełnia w rybach może być troszkę wymagającym czasem. Dużo może wracać starych spraw, dużo może wracać trudnych emocji. Jeżeli masz z kimś coś na pieńku, był jakiś konflikt i ten konflikt nie został rozwiązany, nie został przepracowany, no to to może teraz się aktywować. Toksyczne osoby mogą znów w Twojej przestrzeni być. Toksyczne osoby mogą znów wyprowadzać Ciebie troszeczkę z równowagi emocjonalnej, Tutaj też stare sprawy, sprawy urzędowe, administracyjne, sprawy, które pozbawiały Ciebie radości wewnętrznej, pozbawiały Ciebie energii i to się wiąże coś z finansami, może jakieś długi, może jakieś zobowiązania masz na rzecz kogoś, czegoś. Karty mówią, to się tutaj może aktywować, ale wiesz po co? Po to, żeby w końcu raz na zawsze to zostało wyjaśnione i zamknięte. To jest taki czas zakańczania u Ciebie starych spraw i te sprawy mogą wracać. I karty mówią, nie odwracaj się od tego, nie zakrywaj swoich oczu dłońmi, nie zachowuj się jak dziecko, nie podchodź do sprawy infantylnie, że jak zakryjesz oczy, to problemu nie ma. Staw czoło temu problemowi. Zmierz się z nim, a zobaczysz, że rozwiązanie szybko się pojawi. Znajdziesz sposób na rozwiązanie tego problemu. Poddaj się tym zmianom. Wchodzisz bardzo mocno w taką energię przejścia, energię zmiany. I tutaj czas tej pełni jest dla Ciebie kluczowy, bo możesz bardzo mocno odmienić swoje życie. Możesz wyjść z jakiegoś uzależnienia od kogoś, od czegoś. Możesz wyrwać się z jakiejś klateczki mentalnej. Możesz wyrwać się z jakiegoś zaślepienia. Mocno tutaj jest też pokazana taka kwestia, która mówi o wewnętrznym dziecku i o pracy z wewnętrznym dzieckiem. Tak tutaj się to pokazało. Jakiś fajny przypływ też finansowy do niektórych z Was idzie. Taki jednorazowy, ale konkretny zastrzyk finansowy. Co jeszcze chce być przekazane? Jakaś uroczystość może Ciebie czekać, ale ona jest pokazana, jakby Tobie się nie chciało, nie z tymi osobami, nie ta okoliczność, nie ten czas, ale jakaś uroczystość się pokazuje. Stare sprawy faktycznie wracają, ale Ty masz się zmotywować i zacząć je rozwiązywać, a nie uciekać przed nimi, tak? I powiedziałabym również, u niektórych z Was może być też jakieś zakochanie się w kimś, albo ktoś bezpośrednio w Tobie się zakocha, zauroczy. Czy ze wzajemnością? Trudno powiedzieć, ale możesz komuś się bardzo mocno podobać. Karty też mówią, że możesz coś w sobie odkryć, coś, co do tej pory było dla Ciebie zakryte, nie miałaś tego świadomości, trójeczko, nagle coś w sobie odkryjesz. Coś bardzo pozytywnego. I to jest mocny czas odpuszczania, zakańczania, zamykania. Wszystkiego pięknego.